Bardzo serdecznie. Dzisiaj pogadamy o Arturo Vidal, chiński piłkarz występujący na pozycji pomocnika we włoskim klubie Inter Mediolan. Urodził się dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego w Santiago, numer koszulki dwadzieścia dwa. A teraz takie mm, podsumowanie drużyn i ile goli łupnął dla danej drużyny. E, Statystyki oczywiście są takie z W P, więc to są oryginalne statystyki. dwa tysiące pięć dwa tysiące siedem yy, grał dla C S D Cocolo i dwa gole łupnął. W latach dwa tysiące siódmy dwa tysiące jedenasty grał dla Bayernu Leverkusen i piętnaście goli łupnął. W latach dwa tysiące jedenasty dwa tysiące piętnasty grał dla Juventusu i strzelił trzydzieści pięć goli. W latach dwa tysiące piętnasty dwa tysiące osiemnasty grał dla Bayernu Monachium i strzelił czternaście goli. W latach dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące dwudziestym grał dla oczywiście F C Barcelony i strzelił jedenaście goli, a w obecnych latach dwa tysiące jeden gra właśnie dla Interu Mediolan i na razie nie zaliczył żadnego gola na swoim koncie.